Cześć, tu Klocki by Michael i mamy tutaj Lego numer katalogowy 41686.
Cześć, by Michael. Oh, friends.
W ogóle to będzie taki powiedzmy Lego Haul promocyjny, nie?
Tak.
<laughs> Chcemy pokazać Wam trzy zestawy, które zadobyliśmy i zaraz powiem coś więcej na ten temat. Więc tak, pierwszy zestaw to tak jak powiedzieliśmy, Lego Friends, tak?
Tak.
Ilość elementów
223.
223 elementy, cena katalogowa
84,99.
84,99. Ten zestaw, cena katalogowa 84,99. Tak on się prezentuje z tyłu.
Fajne, fajne to jest.
O, akurat ten zestawik dla naszej Ali superanckiej, tak?
Tak.
No, więc teraz tak. Kupiłem ten zestaw za 64,90. Tylko że była fajna promocja <laughs> przy zakupie dwóch zestawów Lego. No i ten zestaw wyszedł mnie za 32,45. Można? Można. Następny zestaw, no to jest Lego Dots. Proszę bardzo, Lego Dots. Ilość elementów 1000.
To
Numer katalogowy 41935.
Tak to właśnie wygląda.
Tak wygląda z przodu.
Tak wygląda z tyłu.
Tak wygląda z tyłu. I tu jest 1000 elementów.
Ja bym chciała to złożyć.
No to można kilka możliwości. I właśnie to jest ten drugi zestaw, za który cena katalogowa jest 90 zł bez grosza.
90 zł. No.
90 zł bez grosza, gdzie go kupiłem za 69,90, przy czym przy zakupie drugiego zestawu, czyli tamtego, poprzedniego, zapłaciłem za ten zestaw 34,95. Można? Można. <laughs> To ktoś powie, Janusze biznesu.
No i ostatni zestaw to jest zestaw królik.
Królik.
No już Ala zdradziła. Proszę bardzo. To jest królik. Zestaw, numer katalogowy 40 463. To jest zestaw gratisowy. Był dodany do pewnego dużego zestawu. Nie będę zdradzał. Niedługo będzie na jego temat odcinek. Więc to był gratis. Cena katalogowa?
70 zł.
Za królika, tak? No to 69,99, tak? No i jest tutaj właśnie dużo fajnych takich elementów. Ile tutaj jest elementów?
Elementów tyle jest 293.
293 elementy. No tak z przodu króliczek.
A tak z tyłu.
Tak z tyłu. I mówię, jest fajna opcja, bo jest dużo tego koloru. <laughs> No i cóż, no i to są nasze
Zestawy.
trzy zestawy. Może to nie jest jakieś nie wiadomo co. Jakiś mega haul za ileś tam, ale powiem, chodzi o fakt, że no udało się kupić w bardzo, bardzo fajnej cenie. I uważam, że opłacało się chyba. Chyba. Skomentujcie to. Zostawcie w komentarzach, czy warto było kupić, czy nie warto było. Jeśli odcinek się podobał, to zostawcie łapkę w górę, ala tak?
Góra. Tak.
Dzwoneczek, żebyście śledzili <clears throat> nasz odcinek. No i subskrypcję, jak się podoba kanał, tak?
Tak.
No i do zobaczenia. Hej!
Pa!